Cześć! Dzisiaj w innych okolicznościach przyrody takie uroki pracy freelancera, czyli po knajpkach. Niedługo będą mnie wyganiać tutaj. Tym razem chciałem dać odpowiedź na jedno pytanie. Więcej nie zdążę, no mogą mnie przegonić, zaraz ochrona przyjdzie. <laughs> Sylwek mnie pyta, mam Nikona D7100 i stałkę Sigma Art 30mm. Czy twoim zdaniem to dobry początek do domowego studia? Mam na myśli głównie fotografię noworodków i trochę większych dzieciaków. Okej. Domowe studio to nie tylko sprzęt, to znaczy fotografia i obiektyw. To nie tylko aparat i obiektyw, to również światło. Przede wszystkim pytanie, jaki jest rozmiar twojego studia, czyli tego pokoju, bo jeżeli masz metr na metr, to niekoniecznie tam zdziałasz coś więcej niż fotografię makro, ale jeżeli masz parę metrów i duże okno, no to już droga otwarta. I teraz trochę o tej fotografii noworodków i dzieciaków większych. No, ja nie strzelam, ale zaraz temat rozkminimy, czyli zobaczymy, jaki obiektyw byłby fajny do fotografii dzieciaków. Jak gdy szukam, jak temat rozgryźć, to najczęściej szukam zdjęć, które by mnie, no, w jakimś sensie imponowały. Polecam 500px, więc tam wejdziemy i poszukamy zdjęć, no dzieciaczki, noworodki to newborn, no to szukamy newbornów. No dobra, to namierzyłem parę zdjęć, zobaczymy, czym strzelają. Nikon D610 50. EOS 650 50. 50 f2.5 EOS 5D Mark II. No więc wychodzi, że do fotografii niemowlaków warto mieć na przykład 50 do pełnej klatki. A skoro ty mówisz o aparacie DX Crop, no to będziesz miał razy półtora, więc 35 to jest odpowiednik 50. 35 razy półtora, no i coś koło tego, tak? Więc czy to jest dobry sprzęt do fotografii niemowlaków? Patrz, jeżeli będziesz robił takie przykłady, no to jasne, że tak. O proszę, i to zdjęcie z 50 na EOSie 70D. No, to czyli przyda ci się i 35 i 50 w przyszłości, a może 85. No 35 na start, super. Na pewno zrobisz swoje. A po jakimś czasie, jak ci zacznie kłuć, jak ci zacznie przeszkadzać, że za szeroko albo za blisko może podchodzić, to wtedy podejmiesz decyzję, że będziesz wiedział, jaki obiektyw kolejny, więc why not? Szybki przegląd tego, co jest potrzebne w fotografii dzieciaczków. Aparat? Ok. Nikon, Canon, dowolny. Ważne, żeby miał jasny obiektyw, to jest ważniejsze. Więc stałka jak najbardziej 1.4, 1.8. Druga rzecz to oświetlenie. Jeżeli w studiu nie masz światła dziennego, typu duże okno zmiękczone jakąś firanką albo dyfuzorem, no to tu jest większy problem. Więc jeżeli masz okno, great. A jeżeli nie, to jak się ratować? Znaczy nie wyobrażam sobie studia dziecięcego w piwnicy, no ale wyobraźmy sobie taki przypadek, że jest bardzo zła pogoda za oknem, jakieś apokalipsa, chmury i tak dalej, a ty masz tą sesję. No to wtedy polecam zrobić własne światło.
No i są dwie szkoły, albo błyskowe, albo ciągłe. To przy fotografii niemowlaków, no jak możesz, to lepiej, żeby były to światełko ciągłe, czyli lampy stałe. Takie żarówy, jakimi ja się oświetlałem przy kręceniu filmiku. Ważne, żeby to dużo mocy dawało i duży na to softbox, potężny. Im większy, tym lepszy. No, 1,5 metra, chlast. I możesz go wtedy trochę nawet odsunąć. A jeżeli błyskowe, błysk może tego dzieciaka rozpraszać, no po prostu, oczy go będą boleć. Sam się spotykałem z przykładami takimi, że po prostu po błysku osoba portretowana, portret biznesowy, po prostu mrygała oczami, błysk, boom. Ciągłe jest fajniejsze, bo ono po prostu imituje światło właśnie okienne. Kolejna rzecz, no to samo pomieszczenie. Tam musi być ciepło, przyjemnie, przytulnie. No i włącza się z reguły albo jakiś odkurzacz, suszarkę, żeby dzieciak, niemowlaczek ładnie sobie tam usnął i się nie stresował. Przy większych dzieciakach bardzo fajnie działa osoba numer 2, czyli rodzic, która będzie tam jakąś kaczuszką skupiała uwagę dziecka, więc to też jest ważne. Mam gościa. Mój naczelny model. Kolejna rzecz to wystrój tego wnętrza. Zobacz sobie na zdjęcia, jakie robią zdjęcie dzieciaczkom, jakiego rodzaju kocyki to są i jaki jest ich kolor. Generalnie nie polecam kolorów skóry, a to już przy retuszu, bo jeżeli dzieciaczek ma mnóstwo czerwonej wysypki, a ty położysz go na czerwonym kocu, to tylko wzmocni kolorystykę, to znaczy będzie jeszcze bardziej czerwony. Nie? A w Lightroomie na przykład w bardzo łatwy sposób nie usuniesz tylko nadmiaru czerwieni, bo też kocyk zjedzie, więc polecam w koło kolorów zerknąć. No i co jeszcze? No dobra, jak już tak rozkminiamy fotografię dziecięcą, to co jeszcze trzeba umieć? No retusz dzieciaczków, bo tam się trochę inaczej z kontrastem bawi. Nie możesz zafundować HDR-a, kontrastów mocnych. Delikatnie wlać jakieś pastele w te barwy. Znowu popatrz na zdjęcia, które ci się podobają i to dorzuć. Czy coś jeszcze? Czy coś jeszcze? Nie, to chyba tyle. Powodzenia z fotografią dzieciaków. Trzymajcie się, cześć.